Te przełomowe leki na cukrzycę mogą pomóc schudnąć nawet 20% masy ciała. To nie jest mit, to naukowy przełom. Analogi GLP-1 i GIP to prawdziwa rewolucja w medycynie. Początkowo stosowane w leczeniu cukrzycy typu drugiego, teraz otwierają nowe możliwości w walce z otyłością. Jak to możliwe? Te leki naśladują naturalne hormony, które nie tylko regulują poziom cukru, ale też kontrolują Twój apetyt. Najnowsze badania są zdumiewające. Pacjenci stosujący te leki osiągają znaczną redukcję masy ciała, nawet bez cukrzycy. Co więcej, pacjenci zgłaszają mniejszy głód i lepszą kontrolę nad jedzeniem. To jak posiadanie wewnętrznego hamulca dla nadmiernego apetytu. Ale uwaga! To nie magiczna różdżka. Analogi GLP-1 i GIP są jak dodatkowe koło ratunkowe w walce z otyłością. Nadal potrzebujesz zdrowej diety i regularnego ruchu. Te leki nie zastąpią zdrowego stylu życia, ale mogą znacząco wspomóc Twoje wysiłki. Szczególnie ważne jest to dla osób, które mimo wielu prób nie mogą osiągnąć trwałej redukcji wagi. Te leki dają realną nadzieję na zmianę życia. Otyłość to choroba, którą można i trzeba leczyć. Skonsultuj się z lekarzem, aby dowiedzieć się więcej. Teraz już wiesz, że